Niedawno informowaliśmy o utrudnieniach związanych z remontem nawierzchni na ulicy Paderewskiego w Koninie. Drogowcy kładli nowe łaty, ponieważ chcieli w ten sposób zakryć najbardziej zniszczone fragmenty drogi. Kierowcy cieszyli się, że będzie się teraz tą ulicą lepiej jeździć. Okazało się, że jest wprost odwrotnie. Narzekają teraz na to, że łaty są tak ułożone, że jeździ się po niej gorzej niż przed naprawą. Chodzi o to, że one są dość grube i wysokie. Pytanie teraz, czy jest to zaniedbanie drogowców, źle wykonana praca, czy może kierowcy po prostu za bardzo narzekają. Postaramy się to wyjaśnić. Kilka dni trwały prace remontowe na ulicy Paderewskiego w Koninie, w czasie których kierowcy napotykali na utrudnienia w ruchu. Cieszyli się jednak, że w efekcie będzie się lepiej jeździło tym odcinkiem, bo trzeba przyznać, jest on dość zniszczony. Ale kiedy najbardziej dziurawe fragmenty nawierzchni zostały wycięte, a w ich miejsce nałożono nowe łaty asfaltowe, okazało się, że wcale tak komfortowo się tamtędy nie jeździ.
Uważam, że ten remont totalnie nie wyszedł, ponieważ jest gorzej niż było przed remontem. Nie da się jeździć prawym pasem jezdni, ponieważ te łaty są zbyt wysokie w stosunku do powierzchni jezdni.
I co one powodują?
No, powodują brak komfortu jazdy tą drogą, tak? Jedzie się jak po bruku po prostu.
Ulicą Paderewskiego teraz jeździ się bardzo źle. Same wyboje, dziury i strach o auto generalnie.
No a te łaty teraz takie nowe położenie, niby naprawili drogę i co?
No ale w którym miejscu ona jest naprawiona? Że łaty położone to nie znaczy, że jest coś naprawione, moim zdaniem.
Dlaczego ten remont został wykonany tak, a nie inaczej?
Dzisiaj robimy zabiegi utrzymaniowe, remonty cząstkowe, które mają zapobiec dalszej degradacji przez okres zimowy, aby zabezpieczyć tą nawierzchnię przed tym, żeby w styczniu na przykład, czy w lutym, kiedy dojdzie już do odmarzania gruntu, nie pojawiały się wyrwy jeszcze większe, jeszcze gorsze, jeszcze bardziej niebezpieczne niż yy, były. A że nawierzchnia jest zdegradowana, w związku z tym ta łata, która jest tam yy, położona, jest położona właściwie prosto, równo, natomiast jezdnia dookoła jest zdegradowana, zniszczona i no tak to będzie wyglądało. Ale to ma na celu po to, żebyśmy jeździli bezpiecznie i żeby tych wyrw nie było, żeby później ewentualnie kierujący nie mieli roszczeń o uszkodzenie pojazdu, czy nawet o swoje życie i zdrowie, bo różnie może się samochód przy takim zdarzeniu zachowywać.
Remont nawierzchni w tym zakresie, w jakim został wykonany, pochłonął kwotę około stu tysięcy złotych.
Zrobiliśmy tysiąc metrów kwadratowych, więc naprawdę nieduży zakres, kosztowny, ale jak najbardziej potrzebny, tak aby ta jezdnia mogła jeszcze nam chwilę służyć.
Natomiast aby wszystkie cztery pasy ulicy Paderewskiego odnowić tak, by spełniała ona wszelkie standardy i zyskała nowy asfalt na całej długości, to wstępnie Zarząd Dróg Miejskich musiałby mieć kilkanaście milionów złotych. Z małym zastrzeżeniem. To wycena z ubiegłego roku, a teraz należałoby jeszcze uwzględnić podwyżki cen i materiałów i usług.
Docelowo jest przewidziana nawierzchnia do Przebudowy do całkowitej zmiany konstrukcji wszystkich warstw. Jest złożony na tą okoliczność wniosek do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych. Czekamy na wyniki. W tamtym roku byliśmy na liście rezerwowej, w związku z tym nie załapaliśmy się na dofinansowanie. Zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Planujemy to zadanie zrealizować w cyklu dwuletnim, tak aby można było z jedną jezdnię remontować, drugą można byłoby jeździć i później na odwrót.
Jak widać, nie da się wszystkim dogodzić, a jest takie znane powiedzenie, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Oby miasto udało się zdobyć dofinansowanie do remontu tej nawierzchni i wtedy ulicą Paderewskiego będziemy jeździć jak po stole w obu kierunkach. Dla Informacji Wielkopolskich Aleksandra Wysocka.